Na lekcjach jak zrobić kopertę. Te wszystkie rzeczy będą Wam potrzebne. Taśma, kartka papieru, kolorowe ma- no i nożyczki. Musimy na początek zagiąć pierwsze dwa rogi. Proszę, i już mamy pierwsze dwa rogi. Następnie skleić taśmą, jak teraz widzicie. Zrobić następnie jeszcze jeden róg, żeby tak wyszedł. Proszę, o tak, musiałem sobie zmienić kartkę, bo tamto mi już nie wyszło. Zostaniemy przy tej, teraz tutaj trzeba skleić taśmą, tu i tu. Potem jak skleiliśmy, odwracamy kartkę i piszemy dla kogo i od kogo. Pisałam tutaj do i od, żebyście mogli sobie tutaj napisać co chcecie, jakikolwiek przykład. I teraz tu nie będzie takie białe. Musimy się czymś tutaj napełnić. Ja na teraz zrobiłam te kropki, zaraz zobaczycie, co będzie z tego. Proszę bardzo, wyszły nam piękne bal balony. A. Jeden z dwóch kolorów, dwa na jeden kolor. Proszę, o to są te kolory, które użyłam. Czekajcie, muszę... O. I tutaj tak sobie wkładamy kopę. Tak sobie robimy. I możemy sobie i tak włożyć, co chcemy tutaj, tylko żeby było trochę mniejsze. I ładną kokardkę. Zaraz pokażę Wam, jak ją zrobić. Żeby zrobić kokardkę, będzie trzeba taśmę, teraz trochę lepiej widać. Następnie przechylamy ją na bok i drugi też na bok. Zaraz Wam pokażę, jak to wyjdzie. Powinno to tak wyjść. Taśma dwustronna. Następnie przyklejamy ją tutaj i sobie dodajemy, co chcemy. Ja zrobiłam serduszko czerwone, tak jak moje paznokcie, tylko że na kamerze wygląda trochę inaczej. I teraz Wam pokażę, jak mi wyszła moja pierwsza koperta. Tak właśnie wyszła mi pie- moja pierwsza koperta. Tu widać ładna czarna wstążka, sama zrobiona. To jest dla mojego kolegi Bartek. Nazywam się Julia i tak majne kolory sama wybierałam. A tu i tak wyglądają. Zrobiłam obydwie balony, bo oni wyglądają na imprezę. Dziękuję, że oglądaliście. Do widzenia.